Powiatowy Urząd Pracy w Łukowie informuje, że osoby bezrobotne mogą składać wnioski o dotacje na rozpoczęcie działalności gospodarczej. Ten temat oraz inne dotyczące bezrobotnych poruszyliśmy w rozmowie z dyrektorem urzędu Stanisławem Puchem. W Urzędzie Pracy w Łukowie pojawiły się pieniądze. Dla kogo są te pieniądze?
Te pieniądze się nagle nie pojawiły. Te pieniądze są od początku, prawie od samego początku roku, ponieważ pod koniec tamtego roku na wniosek Wojewódzkiego Urzędu Pracy aneksowaliśmy umowę na realizację projektu tak zwanego systemowego. On był realizowany już pięć lat, ponieważ na szczeblu centralnym pojawiły się, tam się pojawiły dosyć duże pieniądze, postanowiono je przeznaczyć na wsparcie rynku pracy poprzez projekty systemowe w powiatowych urzędach pracy. Jest to duża kwota w skali kraju, bo, bo w przypadku naszego urzędu, a to jest tak proporcjonalnie w całej Polsce, tych środków jest dwa razy więcej niż było na przykład w roku poprzednim, bo te środki, które możemy wydać w ramach projektu systemowego, to jest około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent w ogóle środków na aktywizację bezrobotnych w powiecie łukowskim. W tym roku jest to w granicach sześciu milionów złotych. I środki, którymi dzisiaj jeszcze dysponujemy, które chcemy wydawać, to są środki na rozpoczęcie działalności gospodarczej przez osoby bezrobotne i tych pieniędzy mamy jeszcze dla osiemdziesięciu ośmiu osób, zgodnie z zapisami w projekcie, czyli jest to, gdyby literalnie tak potraktować i każdy skorzystał z limitu możliwego, to jest to milion siedemset sześćdziesiąt tysięcy. Stąd takie obiegowe ponad półtora miliona czy półtora miliona. Ponieważ nie ma obowiązku wykorzystać całej puli, natomiast nie więcej jak dwadzieścia tysięcy możemy przyznać. Również w ramach tego samego projektu mamy jeszcze środki i na dniach będziemy ogłaszać też nabór na tworzenie stanowisk przez pracodawców. Tam mamy około jeszcze trzydzieści bodajże środki na około trzydzieści stanowisk, też po dwadzieścia tysięcy złotych i będziemy zapraszać pracodawców do składania wniosków, bo zarówno na doposażenie stanowisk, utworzenie przez pracodawców i na dotacje dla osób bezrobotnych robiliśmy nabór na początku roku. Tamte wnioski, które wówczas zostały złożone, zostały zrealizowane, umowy podpisane, są one rozliczane, stąd możemy tymi skromnymi naszymi siłami pracowników, którzy to obsługują, możemy obsłużyć następną partię wniosków.
A jakie są warunki otrzymania tej dotacji? To jest dwadzieścia tysięcy dla osoby bezrobotnej, która jakie warunki musi spełnić?
No, pierwszy warunek to trzeba mieć pomysł, drugi warunek trzeba mieć chęć założyć biznes i to są podstawowe warunki. Formalne warunki, czyli ograniczenia są takie.
Nie możemy pozytywnie załatwić wniosku od osób, które już uczestniczyły w tym projekcie, czyli korzystały z wsparcia w latach ubiegłych, dwa osiem, dwa trzynaście, a na przykład powtórzył nam się wniosek. Jedna osoba, która trzy lata temu bodajże otrzymała dotację, znów teraz złożyła, bo no, chciałaby jeszcze dostać dotację. No i warunek taki minimum stażu pozostawania osobą bezrobotną, czyli tego statusu bezrobotnego, co najmniej miesiąc. Po to, żeby się nie, żeby dzięki tym środkom malała liczba bezrobotnych, czy przynajmniej nie rosła, a nie żeby e, osoby zainteresowane pozyskaniem środków specjalnie po to się rejestrowały, bo to by akurat zwiększało liczbę bezrobotnych.
Czy jest jakaś grupa wiekowa, która jest bardziej uprzywilejowana?
W chwili obecnej już nie musimy się trzymać kryteriów wiekowych. W całym projekcie owszem tak, ponieważ te puzzle się muszą tam poukładać, ileś osób z orzeczoną niepełnosprawnością, odsetek, odsetek osób pięćdziesiąt plus. W tej chwili bardzo mile widziane są osoby w wieku powyżej pięćdziesięciu lat, ponieważ jeszcze nie osiągnęliśmy wskaźnika uczestników projektu w tej grupie wiekowej, natomiast to absolutnie nie wyklucza, nie determinuje pozostałych uczestników. Jest tylko kwestia podziału na płeć, kobiety, mężczyźni, ale jest to mniej więcej blisko po połowie, tak jak i zresztą populacja bezrobotnych w powiecie.
Powiedzmy, mam pomysł na biznes. E, jestem bezrobotna, składam wniosek. Czy do tego wniosku e, potrzebny jest jakiś biznesplan, żeby e, Urząd Pracy miał pewność, że ten biznes nie skończy się po miesiącu?
We wniosku osoba ubiegająca o środki ma uprawdopodobnić powodzenie tego biznesu, czyli wniosek jest bardzo prosty, są, jest tam dwie czy trzy tabelki na wpisanie cyferek, ale po prostu jeżeli ma się jakieś przemyślenia, że coś się chce robić, trzeba nam napisać, co się chce kupić, jest załącznik za tą kwotę. Jeżeli się ma wkład własny, najlepiej go pokazać, czy ma się sprzęt, czy ma się kapitał, czy ma się transport, czy ma się narzędzia, jakieś urządzenia. Co się zamierza robić, w jakim obszarze, jakie ma się rozeznanie rynku. Jest to bardzo mało sformalizowane, natomiast podlega ocenie i stąd zdarza się, że w trakcie rozpatrywania wniosku zapraszamy osoby, które no, powiedzmy na pierwszy rzut oka czy po formalnej weryfikacji e, sprawia wniosek e, wrażenie, że jest godny, żeby go pozytywnie załatwić. Zapraszamy czasem do jeszcze złożenia jakichś e, dodatkowych informacji bądź uszczegółowienia czegoś. Nie jesteśmy alfami i omegami, a spektrum jest szerokie, więc przy na przykład niektórych specjalistycznych jakichś zagadnieniach prosimy o doprecyzowanie, jeśli nie możemy tego znaleźć sami w internecie bądź w innych źródłach.
Czy jest jakiś termin, do kiedy można składać wnioski?
Tak, jest ograniczony czas naboru wniosków, ale nie jest określony datą. To znaczy, mając środki dla osiemdziesięciu ośmiu osób, przyjęliśmy, że Jeżeli wpłynie nam co najmniej sto wniosków, to wtedy ogłosimy, że za dwa dni robocze zamykamy nabór. Czyli wpływa nam sto wniosków, to ogłaszamy na naszej stronie, że jeszcze powiedzmy dziś i jutro, prawda, czy jutro, pojutrze, że dwa dni, jeszcze dwa dni robocze wnioski wpływają. Kolejność napływu wniosków nie ma znaczenia, będą one na równych szansach rozpatrywane zarówno te, które wpłyną powiedzmy pierwszego dnia naboru, czy już wpłynęły, bo część już wpłynęła, jak i ten, który wpłynie ostatniego dnia. Mają pod względem datowym równe szanse. Liczy się rzetelność, pomysł, no i to jak jest kolejność, że preferujemy przede wszystkim wnioski, które by były w zakresie no, działalności produkcyjnej, wytwórczej, potem usługowej, potem handlowej. No bo najwięcej, najpozytywniej postrzegamy wnioski te właśnie na działalność wytwórczą, produkcyjną i usługową.
Ile wpłynęło już wniosków na dzień dzisiejszy?
Jeżeli dobrze sobie gdzieś tam na jakimś świstku notowałem, to pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt trzy.
I w jaki inny sposób Urząd Pracy w Łukowie aktywizuje bezrobotnych?
Kilkaset osób jest na stażach dla bezrobotnych. Też obserwujemy zjawisko takie, że już nie jest to tak atrakcyjna forma jak kilka lat temu. Mamy przypadki przerywania stażu przez osoby bezrobotne, no bo jakieś tam są przeszkody. W poprzednich latach się to raczej nie zdarzało. Mamy odmowy skorzystania ze stażu przez osoby, które jak najbardziej powinny z takiej formy skorzystać, ponieważ albo nie mają w ogóle kwalifikacji, albo mają niskie, albo mają nieaktualne, albo nie mają praktycznych umiejętności, są absolwentami liceum ogólnego bądź gimnazjum i spotykamy się coraz częściej z odmową skorzystania z tej formy. No jeżeli ktoś nie, nie ma takiej potrzeby, to nic na siłę. Natomiast środków było sporo i wiele osób skorzystało. Natomiast nadal jeszcze w drugim półroczu, do końca roku, będzie można skorzystać z dofinansowania do studiów podyplomowych. Tak jak i w pierwszym półroczu można było. Będzie można skorzystać ze szkoleń indywidualnych. Będzie można być zatrudnionym w ramach prac interwencyjnych, bo niebawem będziemy ogłaszać dla przedsiębiorców nabór wniosków na organizację prac interwencyjnych. Realizujemy dwa projekty już poza Funduszem Pracy, w których odbywają się szkolenia, a jest taki cykl, że szkolenie, po szkoleniu staż i propozycja zatrudnienia trzy miesiące. Wiedząc, ile będziemy mieli środków i wiedząc, że nie jest ich mało, ale zawsze jak jest trochę więcej, to, to się pewno przydadzą. Wystąpiliśmy do ministra pracy już jakiś czas temu o dodatkowe środki na nowe instrumenty i usługi wprowadzone nowelizacją ustawy o promocji. Dwa nasze wnioski zostały zaakceptowane, uzyskaliśmy ponad czterysta tysięcy złotych na nowe formy aktywizacji. W związku z czym w sierpniu uruchomimy już tak Wdrożymy, bo już przygotowujemy na dzisiaj i bezrobotnych do tego i pracodawców bony szkoleniowe, bony stażowe, bony na zatrudnienie, bony na zasiedlenie. Czyli są to formy, które y, y, oczekują aktywności ze strony osoby bezrobotnej, czyli nie na zasadzie, że, że jest wniosek od pracodawcy, że, żeby zatrudnił, czy jest wniosek, że zorganizowałby staż, nie ma kandydata i my filtrujemy w naszej bazie danych, szukamy, wysyłamy, prawda, tę osobę ze skierowaniem, ona przyjmuje albo nie przyjmuje. Tutaj to, jest, to są instrumenty dla osób aktywnych. Jeżeli dana osoba jest zainteresowana, ma szansę otrzymać na przykład bon stażowy albo bon na zatrudnienie, czyli to będzie jakby papier wartościowy, który dostanie w rękę, pójdzie do pracodawcy, który, jeżeli jest, będzie zainteresowany, zadeklaruje, że zorganizuje dla tej osoby staż albo zadeklaruje, że ją zatrudni, wypełni tam odpowiednią część tego bonu, ten bon wróci do nas i zawrzemy umowę z pracodawcą na staż, na zatrudnienie, gdzie będziemy refundować część wynagrodzenia, bądź te inne formy. Także to jest dla osób aktywnych. Warunkiem będzie określenie profilu pomocy, bo jest to nowość w ustawie o promocji, że od dwudziestego siódmego maja dla określonych osób, dla, dla każdej jednej osoby jest zagwarantowana w ustawie określona pomoc, wachlarz pomocy, w zależności od profilu. Profil pierwszy to jest, tak w uproszczeniu bardzo mówiąc, e, e, uzyskują, współpracując z doradcą klienta, osoba bezrobotna określa sobie ten profil, no, współpracując dwie osoby, bezrobotny i jego doradca. Osoby, które będą oglądać ten materiał i pomyślą sobie, ja bym chciał, chciała taki bon, to trzeba się zgłosić do Urzędu Pracy na swoje stanowisko. Co to znaczy? Według litery alfabetu. Teraz tych stanowisk jest troszkę więcej, bo doradców jest więcej, także, ale też według schematu literowego, prawda? Zgłosić się na stanowisko do swojego doradcy. Jeżeli jeszcze się nie ma określonego profilu, to zgłosić, mimo że wizyta może jest tam wyznaczona za miesiąc czy za dwa. I powiedzieć, chcę określić profil mojej pomocy, bo myślę o bonie na zatrudnienie, czy o bonie na zasiedlenie, czy o bonie stażowym, czy o bonie szkoleniowym. Także te osoby, które chcą być aktywne, są zainteresowane, a środki na to mamy, to zapraszam, żeby zgłaszać się na swoje stanowiska do swoich, jak to teraz się ładnie nazywa, doradców klienta. I będąc od razu, dobrze jest, praktyczna uwaga, yy, zapytać swojego doradcy klienta o numer telefonu. Dlatego, żeby, tak, żeby ułatwić kontakt bezrobotnemu z doradcą, a doradcy z bezrobotnym, yy, doradców klienta wyposażyliśmy w telefony komórkowe.
Jeżeli osoba bezrobotna przychodzi na, sta- na swoje stanowisko, e, ma już określony ten profil pomocy, dostaje bon.
Czy on jest równoznaczny z rozpoczęciem stażu i później z ewentualną pracą, czy jeszcze coś musi się zadziać?
Bon jest papierem wartościowym i jeżeli y, otrzyma Pani bon stażowy, dla przykładu, na stanowisku, pójdzie Pani do pracodawcy, który ten, tę część dla niego należną wypełni, czyli zadeklaruje, że zorganizuje staż, to my z tym pracodawcą, którego Pani sobie znalazła, zawrzemy umowę, że organizuje staż na sześć miesięcy, po stażu zatrudnia sześć miesięcy. Jeżeli się z tej umowy pracodawca wywiąże, to dostanie jeszcze od nas tysiąc pięćset złotych premii.
A jeżeli nie będzie miejsc pracy, co z tymi bonami?
E, to znaczy, jeżeli nie będzie chętnych, żeby te staże zorganizować, tak, żeby znaleźli, no na szczęście możemy to przeznaczać na inne formy. E, ale nie jestem takim pesymistą. Myślę, że, że te bony stażowe znajdą chętnych, że znajdą się pracodawcy, którzy będą chcieli na takich warunkach te staże zorganizować. Jeżeli nie będzie można, no to możemy w określonym czasie przesunąć na inne formy przewidziane w ustawie. Ostateczność jest taka, że oddamy pieniądze ministrowi pracy po końcu roku, gdyby nie zostały przez naszych bezrobotnych skonsumowane.
Oby tak się nie stało.
Oby tak się nie stało.